Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramionach Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramionach Twoje się skryć.
Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Witam Was, kochani, na kolejnej Eucharystii odprawianej w tym właśnie miejscu. Witam bardzo serdecznie i zachęcam do wspólnej modlitwy.
Tron Twój, Boże, trwa na wieki, berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu Twego ojca. Król pragnie Twego piękna, On Twoim Panem, oddaj Mu pokłon.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Słońcem. Jest czas rodzenia i czas umierania. Jest czas radości i czas smutku. Jest czas zbierania plonów, a przed nim czas siania. Przeżywamy ten piękny czas zbierania plonów. W naszej pięknej polskiej tradycji jest zwyczajem, że ten czas zbierania plonów kończy się dziękczynieniem. Dziękowaniem najpierw Panu Bogu za to, że w tym małym ziarenku ukrył zaczątek życia. Za to, że dał słońce i deszcz. Za to, że pozwolił zebrać plony. Stare przysłowie polskie powiada tak: od myszy do cesarza każdy żyje z gospodarza.
I po tym podziękowaniu Panu Bogu trzeba nam dziękować ludziom. Wam, siostry i bracia rolnicy, za ten wasz kolejny trud, za te wasze nadzieje, które kazały wam rzucić ziarno w ziemię, bo wyda plon.
Pozdrawiam Ciebie, Matko, mistrzyni moich dróg. Pozdrawiam Ciebie, Pani, nadziejo moich próśb. Pozdrawiam Cię, Królowo, w swe dłonie weź nasz los. Zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się. Jezus jest mym przyjacielem, Jezus jest obrońcą mym, Jezus jest mym Zbawicielem, zawsze chcę przebywać.
Otóż dożynki, największe w roku święto gospodarskie rolników, będące ukoronowaniem całorocznego trudu, zebrania plonów, głównie plonu zbóż. Dożynki obchodzone są w Polsce już od przełomu XVI i XVII wieku. Była to zabawa, poczęstunek i tańce w nagrodę za pracę wykonaną przy żniwach i zebrane plony. Dożynki to także dziękczynienie Bogu i Matce Bożej za szczęśliwe żniwa i zebrane plony, jakie by one nie były. Rolnicy tę tradycję szanują, a nasz udział w tych uroczystościach, zaangażowanie w przygotowaniu dożynek jest tego świadectwem. Dziękuję naszym wiejskim organizacjom, to jest OSP, KGW, Kółka Rolniczego, szkoły, mieszkańcom, którzy z własnej woli przygotowali dekorację dożynkową i liczę, że za rok tych dekoracji będzie jeszcze więcej.
Dziękuję pani Basi Czemplik za piękny wieniec. Można go sobie tutaj oglądać i podziwiać.
W imieniu samorządu powiatowego pragniemy gorąco podziękować za zaproszenie na coroczne Święto Plonów. Wśród nas są dzisiaj prawdziwi bohaterowie, nasi rolnicy. To dzięki nim, ich ciężkiej pracy, zapobiegliwości, uporowi, co roku w Dzień Dożynek otrzymujemy to, jakie ważne dla nas wszystko zapewnienie, że jesteśmy bezpieczni, bo mamy chleb, który wystarczy dla nas wszystkich. Jak wiemy, dzisiaj w ten świąteczny, dożynkowy dzień pragniemy podziękować rolnikom za ich ciężki coroczny trud, za ten przysłowiowy chłopski upór, tak często potrzebny przy pracy na wsi, za ten symboliczny bochenek chleba. Dziękujemy.
Gromada. Czemu się wydawała, kieś młoda, kieś młoda? Czemuże się wydawała, kieś mała, kieś mała? Będzie z ciebie gospodyni nie dbała, nie dbała. Rzekł do niej braciszek, braciszek, połamał jej koszyczek, koszyczek, hej! Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi! Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi!
Człowiek jaskiniowy nie znał zboża. Zaspokajał głód tym, co znalazł w lesie. Później, a było to około 10 tysięcy lat temu, zaczął jeść znajdywane ziarna dzikiej pszenicy. Jadł je wyłuskiwane z kłosów. Gdy dojrzały i uschły, były twarde. Sypał je więc na kamień i rozcierał drugim kamieniem. Taki był początek mielenia w żarnach i w młynach.
Cały świat pięknieje i słońca blask. Budzi w tobie tę nadzieję, że razem znów pobiegniemy brzegiem dzikich plaż. Jesteśmy tu, to cały świat pięknieje i słońca blask. Budzi w sercach tę nadzieję, że razem znów pobiegniemy brzegiem dzikich plaż. Niech znowu połączą nas splecione nasze dłonie, błękitna dal. Bez reszty nas pochłonie tak miło, gdy za horyzontem znika czas. Niech znowu połączą nas splecione nasze dłonie, błękitna dal. Bez reszty nas pochłonie tak miło, gdy za horyzontem znika czas. Więc powiedz, gdzie mam cię szukać, gdzieś by cię odnaleźć? Jak można cofnąć czas, by czuć się stale blisko w objęciach twych? Więc powiedz, gdzie teraz jesteś, gdy ciebie tu nie ma? Z kim dzielisz troski, snujesz marzenia? Komu? Więc powiedz, gdzie mam cię szukać, gdzieś by cię odnaleźć? Jak można cofnąć czas, by czuć się stale blisko w objęciach twych? Więc powiedz, gdzie teraz jesteś, gdy ciebie tu nie ma? Z kim dzielisz troski, snujesz marzenia? Komu darujesz sny?